Kamil Piątkowski trafił do Legii Warszawa. 25-letni stoper podpisał ze stołecznym klubem czteroletni kontrakt. Legia musiała znaleźć zastępstwo dla Jana Ziółkowskiego, znalazła i tym samym przeprowadziła, jak dotychczas, swój najlepszy transfer w tym okienku. Jaka będzie rola Piątkowskiego w Legii? Jakie są jego największe atuty, a także w jaki sposób Michał Żewłakow ucieka spod topora? Zawodnik oznaczony numerem 91 będzie w następnych latach liderem defensywy Legii Warszawa. Legia sprowadziła zawodnika, który wcale nie tak dawno na tyle wyróżniał się w Ekstraklasie, że Red Bull Salzburg postanowił wyłożyć na niego aż 6 milionów euro. Piątkowski to piłkarz, który ma też na koncie 8 występów i jedną, swoją drogą przepiękną bramkę w reprezentacji Polski. Patrząc nieco szerzej, Legia Warszawa dokonała też fenomenalnego dealu na rynku transferowym. Sprzedaż Jana Ziółkowskiego za nieco ponad 6,5 miliona euro, a według sugestii agenta Kamila Piątkowskiego, że to jest transfer według kwoty transferu top 3, top 4 w Ekstraklasie, można zakładać, że zapłacenie mniej więcej 2 milionów euro za zastępstwo oznacza to, że Legia bardzo wiele na tej wymianie na pozycji środkowego obrońcy zarobiła, wiele jakości nie straciła, a zaryzykuję stwierdzeniem, że nawet zyskała. Jasne, Piątkowski nie jest już najmłodszy. Ma 25 lat, więc to też nie oznacza, że jest jakimś piłkarzem po drugiej stronie rzeki. Tej perspektywy, tego potencjału niewątpliwie uleciało i to wiele ze środka obrony Legii Warszawa, ale koniec końców uważam, że moment na sprzedaż Jana Ziółkowskiego był odpowiedni, był dobry. Legia podjęła jedyną słuszną decyzję. Co prawda, jeszcze sezon w Warszawie mógłby zwiększyć kwotę transferu, mógłby zwiększyć też zainteresowanie osobą Jana Ziółkowskiego w czołowych europejskich ligach, ale po pierwsze, nie jakoś diametralnie, po drugie, Legia nie była wcale pewna tego, czy przebrnie przez eliminację i zagra w fazie ligowej Ligi Konferencji, a jednak te europejskie puchary to najlepsze, największe okno wystawowe na świat właściwie dla piłkarzy grających w polskich klubach. Po trzecie, Legia Warszawa nie mogła założyć tego, że Jan Ziółkowski podtrzyma obecną dyspozycję, a gdyby nie podtrzymał, to stałby się jednym z wielu i straciłby tą swoją ekskluzywność na rynku transferowym. Obecne realia pokazują, że Legia w obecnym swoim położeniu musi siłą rzeczy schylać się po pieniądze. Nieraz podrobne, to dobitnie pokazał transfer Ryoi Morishity do Blackburn. Michał Żewłakow jednak nie chce tych realiów naginać, nie chce malować trawy na zielono.
Legia bądź co bądź wygrała rywalizację o Kamila Piątkowskiego z naprawdę wieloma klubami. Agent Kamila Piątkowskiego Maciej Zieliński wspomina o klubach z Turcji, o hiszpańskim Getafe, o klubach z Włoch również, czy na przykład z Championship, czyli zaplecza Premier League, Ligi Angielskiej. To zainteresowanie też niejako potwierdza ogromną wartość Kamila Piątkowskiego. Z ust agenta Kamila Piątkowskiego padły też takie ciekawe słowa. Kamil absolutnie nie ma takich myśli, że to krok do tyłu. I to jest bardzo dobre podejście, bo właściwie choć ten ruch jest świetny dla samej Legii, to jest również świetny dla samego Kamila Piątkowskiego. Mamy do czynienia z sytuacją win-win. Kamil Piątkowski przede wszystkim, jeżeli tylko zdrowie dopisze, ma niemal pewne miejsce w podstawowej jedenastce. Poza tym ma okno wystawowe w postaci Ligi Konferencji, w postaci europejskich pucharów. Będzie grał zapewne o najwyższe cele w Ekstraklasie, więc Legia może być dla niego taką trampoliną do powrotu do wielkiego europejskiego grania. Z kolei Legia Warszawa, podpisując aż czteroletni kontrakt, daje sobie taką furtkę, aby sporo w przyszłości na Kamilu Piątkowskim zarobić. Każdy w Polsce wie, jakim piłkarzem jest Kamil. Liczymy, że wniesie do naszego zespołu stabilizację i doświadczenie. Potrzebujemy takich zawodników, którzy jednocześnie mogą być liderami tej drużyny. Dlatego cieszymy się, że Kamil do nas dołączył. Jestem przekonany, że podjęliśmy właściwą decyzję. Tak mówi Fredi Bobić, czyli właściwie prawa ręka dyrektora sportowego Michała Żewłakowa. Fredi Bobić, który właściwie firmuje ten transfer swoją twarzą. Stabilizacja to jest właściwie słowo klucz, ponieważ w ostatnich latach właściwie w Legii Warszawa ten środek obrony prezentował się naprawdę bardzo, ale to bardzo różnie. Był mocno rozchwiany, to nie była taka pewność. Właściwie ostatni raz Legia miała pewność i to przez kilka spotkań, kiedy to wyklarował się duet Kapuadi-Pankow. Teraz klaruje się duet Kapuadi-Piątkowski i dla Legii Warszawa właściwie najlepiej by było, gdyby ten duet wyklarował się na długie lata. Po odejściu z Rakowa Piątkowski grał w czterech klubach. Poza Salzburgiem był na wypożyczeniach w Granadzie, w Gent i w Kashimpasie. Zebrał cenne, naprawdę spore doświadczenie. Sam zresztą teraz mówi, że wraca do Ekstraklasy bogatszy właśnie o doświadczenie. Sporadycznie Piątkowski otrzymywał także szansę gry w reprezentacji Polski. Teraz co prawda nie został powołany przez Jana Urbana na wrześniowe zgrupowanie, ale myślę, że głównie ze względu na jego niepewną sytuację klubową i to, że nie grał na początku sezonu, ponieważ szukał właśnie nowego zespołu. Myślę jednak, że jeżeli rozegra kilka dobrych spotkań w barwach Legii Warszawa, to w październiku będzie już brany pod uwagę i może nawet zostanie powołany.
Piątkowski grał w hiszpańskiej La Liga, austriackiej Bundeslidze i belgijskiej Pro League. W barwach Salzburga Piątkowski rozegrał 11 meczów w Lidze Mistrzów. W barwach Gent otrzymał 4 szanse gry w Lidze Konferencji, więc doświadczenie w europejskich pucharach zdecydowanie ma. Poza tym ma też doświadczenie w Ekstraklasie, nieco ponad 50 spotkań. Piątkowski sięgnął także z Rakowem Częstochowa po Puchar Polski. Generalnie to jest jego dużą zaletą, że zna polskie realia. Jeżeli chodzi o przygodę w Salzburgu, to jej finał zapewne jest dla Piątkowskiego sporym rozczarowaniem. To znaczy na kilka dni przed wypożyczeniem do Kasimpasy Piątkowski mówił, że u nowego trenera to każdy startuje z czystą kartą i generalnie dało się wyczuć jego pewność, że będzie dostawał szansę gry. Tymczasem tuż po wypożyczeniu do Kasimpasy ten trener, u którego każdy startował z czystą kartą, Thomas Letsch, po prostu go skreślił. Oznacza to jednak też, że Piątkowski szukał klubu właściwie od samego początku okienka transferowego, a znalazł dopiero pod koniec. Jeżeli chodzi o charakterystyczne cechy gry Kamila Piątkowskiego, to przede wszystkim wyróżniłbym wyprowadzenie piłki. To ta cecha sprawiła, że Kamil Piątkowski, opuszczając Ekstraklasę, stał się najdrożej sprzedanym obrońcą właśnie z polskiej ligi, ponieważ jest to obrońca nowoczesny, a europejskie kluby szukają właśnie takich nowoczesnych defensorów. Może Piątkowski nie ma cech przywódczych, tak mówiąc wprost, takiego charakteru, bo w perspektywie nawet kilku lat uważam, że to nie jest materiał na kapitana Legii Warszawa, ale 25-latek bardzo wiele zyskuje z piłką przy nodze. To, o czym wspomniałem, świetne wyprowadzenie piłki, bardzo dobre długie podanie. No i trzeba też zaznaczyć, że Kamil Piątkowski jest solidny w defensywie, nie porusza się jak wóz z węglem, jest dosyć zwrotny, w miarę szybki, ale myślę, że Legia Warszawa przede wszystkim skorzysta na nim w rozegraniu, a to dobrze, bo trener Iordanescu często, szczególnie w meczach Ekstraklasy, stara się tę piłkę krótko rozgrywać od tyłu. W tym Kamil Piątkowski jest naprawdę dobry i może sprawdzić się w Legii Warszawa, bo po prostu do niej pasuje. Ten transfer to także pokaz tego, jak Michał Żewłakow uciekł spod topora. Naprawdę długo było trzeba czekać na te transfery w Legii Warszawa. Kibice domagali się transferów, presja była ogromna, zaczęło się to takie narzekanie, a wyniki na tym czekaniu nie ucierpiały. I to w żaden sposób. Właściwie w zamian za to czekanie te transfery Legii Warszawa są przemyślane, są rozsądne, a Legia ma znacznie większe rozeznanie na rynku transferowym. Piątkowski nie od samego początku chciał iść do Legii, zatem Legia musiała poczekać i ta cierpliwość to jest największy priorytet i wydaje się, że największa zaleta Michała Żewłakowa na rynku transferowym.
Kibice oczekiwali zbudowania drużyny na miarę zdobycia Mistrzostwa Polski i uważam, że dołożenie jeszcze jednego, może dwóch zawodników sprawiłoby, że te nadzieje zostaną po prostu zrealizowane. Legia właściwie tak jak rok temu na papierze ma kadrę na Mistrzostwo Polski, ale przy tym w tym sezonie ma świetnego trenera. Edward Iordanescu to trener, którego wyniki bronią tak bardzo, że aż trudno to jest wyrazić. Jest Super Puchar Polski, zwycięstwo oczywiście z Lechem Poznań, ale przede wszystkim jest awans do Ligi Konferencji po wcale nie tak łatwej ścieżce eliminacyjnej, a przy okazji wyniki w Ekstraklasie. Nie ma tragedii, a Legia dużo rotowała, więc koniec końców te rezultaty mogą naprawdę napawać optymizmem. I to, co generalnie dzieje się w Legii Warszawa, nie tylko na boisku, to może napawać optymizmem. Tak czy siak, sam w sobie transfer Piątkowskiego to jest genialny ruch. Legia sprowadziła zawodnika z doświadczeniem poza granicami Polski, ale nie tylko, ponieważ Piątkowski już raz pokazał się ze świetnej strony w Ekstraklasie. Czy pokaże się drugi raz? Co sądzicie na temat tego transferu? Dawajcie oczywiście znać w komentarzach. Chętnie z wami podyskutuję w sekcji komentarzy. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!